Kochani, knedle są już gotowe, gulasz również. E, pokażę Wam teraz, jak to wygląda. E, normalnie w garnku zagotowałam wodę z odrobiną soli, tak jak się gotuje makaron, e, kopytka czy, czy, czy coś w tym stylu. E, nasze gotowe knedle wrzuciłam na gorącą, gotującą się wodę i tak mniej więcej dziesięć minut e, na słabszym e, palniku je gotowałam. E, wystarczy w sumie jak wypłyną i tak jeszcze dodatkowo pięć minut policzyć, e, aby były gotowe. Teraz wyciągamy gotowe knedle. Najlepiej takim cedzaczkiem, żeby można było je ładnie odsączyć. Tak wyglądają nasze knedle. I dodatkowo do tego nasz gulasz z pieczarkami. Gulasz wyszedł lekko pikantny, doprawiłam go na sam koniec e, i zagęściłam e, lekko e, normalną zasmażką. Można polać po knedlach, również nie musimy. A więc, moi kochani, życzę Wam smacznego.